Zbigniew Dmitroca Portrety prawie prawdziwe Czupirynda Nie chcę być domową kurą, zaniedbaną i ponurą. Chcę być piękna jak Miss świata, elegancka i bogata. Co dzień bywam u fryzjera, masażysty, jubilera. Dbam o zdrowie i urodę i beztroskie życie wiodę. Kiedy słońce w lecie praży, wyleguje się na plaży. Nie rozumiem innych ludzi, których męczy to i nudzi. Bardzo lubię sporty wodne, bo są teraz bardzo modne. Chętnie pływam motorówką, wodolotem i żaglówką. Wszystko, o czym tylko marzę, dobry los mi daje w darze bo dla pięknych i szczęśliwych nie ma rzeczy niemożliwych. Z tego względu w okolicy mam opinię czarownicy, a niektórzy nawet plotą, że na mknę z ochotą. <grych> Czytał oczywiście Tata Mariusz, czyli Mariusz Żebka. Jeśli podoba ci się to co robię, wpisz w Google krzyżyk Tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. I lisku. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.